Siemanko, witam na kanale Tofik Rządzi. A mamy tutaj Tofika, który śpi po długim spacerku. Chciałbym przypomnieć, że wbijamy do końca wakacji 3000 subów. Czekajcie. A i jeszcze Tofik jutro, czyli 20 lipca, ma już pół roczku, czyli 6 miesięcy. Sobie śpi. Dobra, Tofik sobie tak śpi. Już prawie się obudził przed chwilą, ale jeszcze śpi. Więc jest dobrze, bo go mogę jeszcze trochę nagrać. Pewnie w nocy troszkę pośpi, tylko troszkę, a później znowu będzie szalał w nocy, bo często szaleje. Nie no, żeby te psy go nie obudziły.
Nika się położy na tym
Żeby te psy go nie obudziły.
Mi też lat.
Tofik dalej śpi. Oczywiście zaraz kończymy, bo nie będę przez kilka godzin tutaj stać. Chyba się obudził. Czekajcie. Dobra, jest git. Śpi dalej. Okej. Dobra, to na tyle. 2 minutki wystarczą. Na razie. A jeszcze powiem, że film, jak Tofik śpi, będzie też na kanale Damian J.